Cześć, tu Hanna. Jest 1 września 2023 roku. Dzisiaj nagram tradycyjnie dwie części. W pierwszej chcę Wam opowiedzieć o wyzwaniach, jakie teraz nas czekają w procesie przebudzenia i procesie zmian. Chcę Wam też pokazać centralną część Tokio, bo wybrałam się wieczorem na spotkanie z przyjaciółką i sfilmowałam dla Was uliczki i różne miejsca w okolicy jednego z centralnych dworców Tokio, czyli w okolicy dworca Shinjuku. No i przy okazji też odwiedziłam świątynkę Hanazono, w której kiedyś nagrywałyśmy z moją koleżanką dla FAB News. Także będziecie mieli okazję zobaczyć, jak te miejsca wyglądają teraz. A w drugiej części oczywiście wiadomości. O czym chcę dzisiaj opowiedzieć, taki mój komentarz dotyczy tego, czy mamy się bać i czy ktoś nas straszy, przekazując nam wiadomości i co dalej z tym możemy zrobić. No więc jeżeli ktoś nam pokazuje możliwości zaistnienia negatywnych scenariuszy, takich jak wybuch trzeciej WW, albo scenariusze jakichś kolejnych przypadków nagłych epidemii lub też inne straszliwe wydarzenia, które koniecznie się nam przytrafią, to możemy do tego podejść spokojnie. I wiem, że z jednej strony nie lubimy, jak nas ktoś straszy, i jednak mój komentarz będzie taki co do tych, którzy straszą, że ci, którzy nam pokazują negatywne scenariusze i negatywne możliwości, jakie mogą zaistnieć w naszym świecie, z jednej strony są w umyśle i chcą nam pokazać, co może nas spotkać, więc nas ostrzegają przed tym, co może nas spotkać, ale z drugiej strony też zapominają o czymś bardzo, bardzo ważnym, co jest faktem i zresztą też w fizyce kwantowej dużo się o tym mówi, że jest to faktem, że mamy wpływ na to, jaką rzeczywistość zaobserwujemy.
Kiedy umysł stworzony właściwie do tego, żeby nas chronić i bronić, kiedy umysł nam pokazuje negatywny scenariusz, w którym moglibyśmy odnieść jakąś krzywdę, my nie musimy za tym umysłem podążać. Możemy zauważyć po prostu, że jest taka ewentualność na negatywny scenariusz. Gdyby to się miało rozegrać, co wtedy zrobię? Można się przygotować na to, żeby być bezpieczniejszym. Z drugiej strony też, wiedząc, że mamy wpływ na tą rzeczywistość, bo rzeczywistość ma charakter kwantowy, mamy też wpływ na to, co się rozegra. Z tym, że ten wpływ nie jest właśnie z umysłu i z naszej świadomej części umysłu, tylko z naszej podświadomej części umysłu, czyli to, w co wierzymy, to, czego się spodziewamy, to, czego oczekujemy, to się nam będzie manifestowało. I tutaj ci, którzy, jak to czasami się mówi, straszą wiadomościami, nie biorą pod uwagę faktu, że będziemy mieli wpływ na naszą rzeczywistość i te fakty, które mogłyby negatywnie na nas wpłynąć, nie muszą dojść do skutku, jeśli będziemy się skupiać na scenariuszach pozytywnych. Jeżeli wyjdziemy wyżej w naszą świadomość, nie będziemy na tym poziomie materialnym, tylko wejdziemy sobie wyżej, na te poziomy, z których kreujemy, czyli podświadomość i wyższa jaźń, nasze wyższe ja, to wtedy mamy wpływ na to, co się zamanifestuje w naszej rzeczywistości. Więc na pytanie, czy się mamy bać tego, co będzie, to jest pytanie, czy rzeczywiście chcę doświadczać negatywnych scenariuszy, czy się poddam, czy będę usilnie, wbrew umysłowi, wbrew ostrzeżeniom, kreować swoją własną wersję wydarzeń. To tyle ode mnie. A przykład, jaki jeszcze raz podam, to kilkunastu chłopców w Tajlandii, którzy zostali złapani w pułapkę przez ulewę. Zalało im wejście do jaskini, byli w jaskini i umysł podpowiadałby wtedy, że 10 dni bez jedzenia nie wytrzymają i na pewno nie dadzą rady, muszą umrzeć, że przebyć odległość 4 kilometrów do wyjścia jaskini, przebyć ten dystans pod wodą jest niemożliwe, więc na pewno umrą.
Czyli tutaj negatywny scenariusz, który jest faktem, wyzwanie, które jest faktem, ale ponieważ chłopcy nie podeszli do tego umysłem, bo jeszcze ten umysł nie jest tak mocno sprawujący kontrolę nad ich życiem, udało im się, przetrwali to, wytrzymali, przyszła pomoc i nurkowie wyciągnęli ich 4 kilometry pod wodą, każdego chłopca z osobna, także wszyscy się uratowali razem ze swoim trenerem. No i na razie na tym chcę zakończyć, na tym, żebyśmy się skupiali na pozytywnych scenariuszach. Światło zwyciężyło, a przed nami są kolejne wyzwania, bo ten świat jest stworzony do wyzwań. I czasami te wyzwania są nieprzyjemne. Ja miałam osobiście taki przypadek w Tokio, że spotkało mnie coś super nieprzyjemnego, bardzo trudne wyzwanie. Piszę teraz o tym książkę, będziecie wiedzieć niedługo, co się ze mną stało, kiedy przez 23 dni mnie nie było. Wcale nie byłam na wakacjach, wręcz przeciwnie, byłam w piekle, ale opowiem o tym w książce. Książka powstaje, zobaczymy, ile mi jeszcze zajmie czasu. A na razie zapraszam do oglądania przyjemnych widoków Tokio i zapraszam po tym na wiadomości z 1 września. Serdecznie pozdrawiam. Jedna z głównych ulic Shinjuku. Sklep Apple. Bo tutaj w tym domu towarowym Marui czynsz jest tak straszliwie drogi, że tylko Apple sobie może na to pozwolić. Kiedyś było tutaj mnóstwo sklepików, ale wszystkie puścili z torbami, tak jak te kobietki przede mną idą z torbami. Tu już są zrobione boczne uliczki w taki sposób, żeby samochody nie jeździły po nich, bo jest ogromny ruch i tu wielu ludzi potrzebuje chodzić po deptakach. Kiedyś tutaj wjeżdżały samochody, ale widzę, że teraz już nie wjeżdżają.
Wieczorem ludzie odwiedzają tutaj różne knajpy, knajpki, kawiarenki. Zawsze mnie fascynowały te atrapy jedzenia, które wystawiane są w sklepach. Są zrobione z plastiku. Jest nawet film Wima Wendersa pod tytułem Tokio, w którym jest pokazane, jak takie plastikowe atrapy są robione. Japończycy są bardzo dumni z tego, że potrafią robić plastik, który wygląda zupełnie jak prawdziwe jedzenie. Także jest to również kunszt. Jak widzimy, tutaj znów jest bożek Ebisu. Bo jest to bar Ebisu. Oddali dworzec Shinjuku, dworzec JR, czyli japońskich linii kolejowych. Idziemy w kierunku południowego wyjścia z dworca Shinjuku. Dworzec Shinjuku jest rozległy. Dziennie przechodzi przez niego między 2 a 3 miliony ludzi. Tutaj knajpka z lampionem yakitori, czyli na patyczku takie pieczone, grillowane mięsko kurczaka. Miejsce automatów do rozrywki, do zabawy, do gier. I wieżowce bardzo niedawno wybudowane nad dworcem. Wejście do dworca.
Południowe wyjście z dworca JR, ale teraz właściwie już się dworzec tak rozszerzył, że to nie jest jedyne południowe wyjście. Jest jeszcze cały nowy budynek naprzeciwko. Ukryta za ulicą Shinjuku świątynia Hanazono. Tutaj jest brama do świątyni, ale nikt nie wie o jej istnieniu, bo to jest jak ukryta forteca, ukryta świątynia. Jesteśmy na dziedzińcu świątyni. Mamy szpaler sakur, czyli wiśni. Wzdłuż nich latarnie.
Takie białe papierki na sznurze, zwykle powinien to być konopny sznur, oddzielają sakrum od profanum, oddzielają miejsca święte od zwykłego świata codziennego. Świątynki strzegą dwa kamienne lisy. Lisy, czyli kitsune, są takimi magicznymi zwierzętami.